Wielokrotnie zadawano mi następujące pytanie. Co zrobić, żeby mieć w kościele dobre uwielbienie? Gdy słyszę takie pytanie, zastanawiam się, o co dana osoba pyta. Czy rozmawiamy o czczeniu Boga? Czy w pytaniu kryje się prośba o to, żeby pomóc zespołowi muzycznemu wejść na wyższy poziom? Od odpowiedzi na to pytanie bardzo wiele zależy. Rozumiem sprawę w następujący sposób. Moim zdaniem muzyka jest jedynie akompaniamentem do ewentualnego uwielbiania Boga. O tym, czy mamy do czynienia z uwielbieniem, moim zdaniem decyduje treść. Oczywiście dobra muzyka jest rzeczą bardzo pożądaną w czasie nabożeństwa. Dlatego, że muzyka bardzo dobrze działa na ludzkie emocje, daje nam mnóstwo, czy może dać nam mnóstwo miłych doznań, może wywoływać w nas różne przyjemne stany, ale te rzeczy nie są uwielbieniem Boga. Uwielbienie Boga, tak jak już powiedziałem, związane jest z treścią. Jeśli chodzi o zasady dotyczące wielbienia Boga, zostały one przez Boga bardzo precyzyjnie określone. Jedna z takich fundamentalnych zasad znajduje się w Ewangelii Jana w rozdziale czwartym i jest to zdanie dwudzieste trzecie. Brzmi ono tak. Prawdziwi czciciele będą czcili Ojca w duchu i w prawdzie. To jest zasada dotycząca uwielbienia w Nowym Przymierzu. Ten werset oznacza, że uwielbianie Boga musi być duchowe, musi pochodzić od Ducha Świętego, musi być inspirowane przez Ducha Świętego i musi być oparte o prawdę, czy o prawdy, albo inaczej o fakty biblijne. Potrzebne są autoryzowane przez Boga, natchnione treści. Treści, za którymi stoi Bóg. Jeżeli my używamy tych treści, opisując Boga za pomocą prawd zawartych w Biblii, mamy do czynienia z uwielbieniem Boga, bo czcimy Go takim, jakim On jest, jakiego Go Duch Święty w swoim słowie opisał.
I jeżeli uwielbienie jest oparte o duchowe prawdy, to wtedy mamy do czynienia z uwielbieniem proroczym. Dlatego, że to, co Duch Święty mówi, jest zawsze prorocze. Jeżeli szukamy treści, które są pewne, tak jak powiedziałem, autoryzowane przez Boga, które nadają się na fundament, musimy opisywać Jezusa Chrystusa zgodnie z tym, co Duch Święty przekazał nam w Słowie Bożym. Przyjrzyjmy się jednemu wersetowi, który znajduje się w drugim liście Piotra, w pierwszym rozdziale, werset trzeci. Jego boska moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Otrzymujemy to dzięki poznaniu tego, który nas powołał w swojej własnej chwale i wspaniałości. Boska moc obdarowała nas wszystkim, czego potrzebujemy, żeby Boga uwielbiać. Nie potrzeba niczego nowego. To wszystko zostało nam przekazane. Wiara została raz na zawsze przekazana świętym. Materiał do uwielbienia jest zawarty w tym, co dotyczy dzieła Jezusa Chrystusa. Jeżeli uwielbiamy Boga Ojca za to, kim był Jezus i co dla nas uczynił, to mamy do czynienia ze współpracą trzech osób. Po pierwsze, inspiracja wychodzi od Boga Ojca, koncentruje się na dziele i życiu Pana Jezusa i tym właśnie zajmuje się Duch Święty. Duch Święty zajmuje się tym, żeby na podium stanęła jedna osoba, Jezus Chrystus. I nie ma tam miejsca, miejsca na żadną inną. Jeżeli zostaliśmy obdarzeni wiedzą pochodzącą od Pana Boga, to teraz właściwa reakcja jest następująca. Zaczynamy poświęcać czas, aby te informacje przekazane przez Ducha Świętego, a zawarte w Słowie Bożym zgłębiać. Zaczynamy studiować Słowo Boże. Poznajemy w ten sposób coraz bardziej naszego dobrego Ojca. Poznajemy Jego miłość wyrażoną w Jezusie Chrystusie. I uwielbienie jest reakcją na te informacje, które przekazuje nam Bóg, które opisują Jego miłość względem nas wierzących.
I to, te treści powinniśmy wyrażać w czasie uwielbienia, w modlitwach i w pieśniach. Mamy tutaj kolejną zasadę. Im więcej Słowa Bożego w naszych pieśniach i modlitwach, tym więcej uwielbienia w uwielbieniu. Im więcej osoby Jezusa Chrystusa opisanej i wywyższonej, tym lepsze uwielbienie. Kiedyś pewien dyrektor szkoły biblijnej otrzymał w prezencie płytę pewnego zespołu chrześcijańskiego. Przedstawiono ten zespół jako zespół uwielbieniowy. Po pewnym czasie osoba, która dała temu dyrektorowi płytę, spotkała się z nim powtórnie i zapytała, jak wrażenia. To, co powiedział ten dyrektor, zaszokowało ją. On powiedział coś takiego. Płyta? Wyrzuciłem ją. Osoba była, ta osoba, która darowała tę płytę, była bardzo zdziwiona. Zadał oczywiście pytanie, dlaczego tak zrobiłeś? I odpowiedź była bardzo znamienna. Na tej płycie imię Jezusa nie pojawiło się ani razu. To nie jest uwielbienie. I ten dyrektor szkoły biblijnej wyraził bardzo dobrze fundamentalną zasadę. Jeżeli Jezus nie jest wyraźnie w centrum, to nie mamy do czynienia z uwielbieniem Nowego Przymierza. To jest tak naprawdę nierespektowanie Nowego Przymierza. To jest nierespektowanie nowej umowy, którą Bóg zawarł z ludzkością. Nowej umowy, lepszej umowy, lepszego przymierza, z lepszymi obietnicami, z lepszymi zasobami. Kiedyś mój przyjaciel referował mi bardzo podobną sytuację. Opowiadał, że był na koncercie. Ten koncert był również promowany jako koncert uwielbienia. Wyszedł zespół, bardzo znany zespół w naszym kraju. I sytuacja powtórzyła się. Ani razu przez ten zespół nie zostało wymienione imię Jezusa Chrystusa. Pytanie, dlaczego? No cóż, z całą pewnością ten zespół nie rozumiał, czym jest prawdziwe uwielbianie Boga, czym jest uwielbianie w duchu i w prawdzie.
Padały tam takie określenia zastępcze, że tutaj w czasie tego wydarzenia będziemy szukać Boga, będziemy szukać Jego obecności, będziemy chcieć, chcieli być prowadzeni przez Ducha Świętego. Bardzo pobożne hasła. Ale niestety te hasła nie zastąpią prawdy. Prawdą jest Jezus w centrum. Jeżeli On jest w centrum, mamy do czynienia z uwielbieniem Boga, gdyż tylko w tym imieniu, w tym czasie, w tej duchowej epoce chce być uwielbiany Bóg Ojciec. To jest Jego jasno wyrażona wola. Kiedyś znalazłem się na pewnym nabożeństwie, na którym pewien muzyk stanął za kazalnicą. Miał nauczanie. Byłem zdumiony różnymi rzeczami, które ten człowiek wygłaszał. Były to tak naprawdę jego przemyślenia. Dużo różnych, ciekawych, oryginalnych przemyśleń dotyczących Pana Boga. Po tym nauczaniu podszedłem do niego i zapytałem go. Słuchaj, dlaczego dzielisz się takimi rzeczami, które są wytworem twojej pracy umysłowej, prawdopodobnie ciężkiej, a dlaczego nie wykładasz Bożego Słowa? Odpowiedź była powalająca. Ten człowiek odpowiedział tak. W naszym kościele my nie wykładamy Słowa Bożego. W naszym kościele my dzielimy się tym, co odbieramy bezpośrednio od Boga. Moje pytanie jest następujące. Czym jest zgromadzenie, w którym z definicji nie wykłada się Bożego Słowa? Czy to zasługuje na miano bycia Kościołem? Kościół jest oparty na nauczaniu. Czyim nauczaniu? Proroków i apostołów. A tu ktoś, ktoś mówi, że on odbiera te rzeczy bezpośrednio od Boga. Mamy nowy kanał. Czy Bóg taki kanał ustanowił? Czy to jest zasada Kościoła Nowego Testamentu? Ta sama grupa organizowała kiedyś warsztaty prorocze. Również na nie zaszedłem. Chciałem zobaczyć, na co, na co trafię. Byłem zdumiony tym, że osoba, która prowadziła, to była główna osoba na tym spotkaniu, opowiadała, w jaki sposób ona poznaje Boga. I podzieliła się następującą zasadą.
Wychodzę na spacery i Bóg mówi do mnie bezpośrednio. Tak naprawdę nie lubię czytać Biblii. Nie poświęcam na to dużo czasu. Wolę mieć osobistą, intymną relację z Bogiem. U, czyżby? Czy to jest sposób, abyśmy poznawali Boga? Czy Bóg o tym powiedział przez apostołów i proroków, że tak ma być? Później ta sama osoba z tym samym muzykiem stała na scenie, prowadząc tę część, którą nazywamy uwielbieniem. Treści były wytworem, wiele z tych treści było wytworem fantazji tych ludzi. Jeżeli służba muzyczna w kościele prowadzi tego typu działalność, będzie wprowadzać do kościoła zamieszanie, będzie wprowadzać do kościoła wątpliwe treści. A z treściami jest tak, że z nich coś wyrośnie. To, co zasiejemy, to zbierzemy. Kościół to nie jest miejsce na eksperymenty. Sposób został określony przez Boga. Uwielbienie w duchu i w prawdzie. Wszystko, co potrzeba, zostało nam przekazane w osobie Jezusa Chrystusa. Mamy to tylko poznawać, tylko i aż, gdyż jest to oczywiście wielkim przywilejem. W moim kościele D C N z Gorzowa Wielkopolskiego mamy taką zasadę. Osoba, która prowadzi służbę, najpierw bierze udział w studium biblijnym, albo inaczej, cały czas bierze udział w studium biblijnym. Tam szuka treści, które będzie, których będzie używała w swojej służbie. A więc najpierw ta osoba napełnia się przez ciężką pracę, przez studiowanie Słowa Bożego treściami podawanymi przez Ducha Świętego do wiadomości, naszej wiadomości, a później używa ich na nabożeństwie. To nie znaczy, że my mamy doskonałe poznanie, ale staramy się trzymać zasady i rozwijamy się w tym. I teraz jako podsumowanie moja rada. Jeżeli chcesz mieć w kościele dobre uwielbienie, to znaczy takie, które Bóg oceni jako dobre, to zastosuj jedną rzecz. To nie jest jedyna rzecz, ale to jest pierwsza rzecz. Ta rzecz dotyczy treści. Zacznij duchowo oddychać. Zacznij wentylować swoją duszę Bożymi treściami. Jak to wygląda?
Robię wdech, zasysam powietrze. W tym wypadku napełniam się Słowem Bożym, studiuję Słowo Boże, czytam je, rozważam, wypowiadam je, staram się coraz bardziej je poznawać. Słucham tych, którzy potrafią mi je wyłożyć, żeby, żeby moje postępy były widoczne dla innych. To jest wdech. Napełniam się życio, życiodajnym tlenem. Napełniam się życiodajnymi treściami. Wdech. A teraz wydech. Staję na uwielbieniu i wyrażam to, czym się napełniłem. Wyrażam treści, nad którymi medytowałem, które sprawdzałem, którymi żyję. I tak cały czas. Do końca. Zawsze. Wdech, treść. Biblijna treść. Wydech. Uwielbienie. Najpierw wdech, a później wydech. Jeżeli próbowałbym tylko wydychać bez wdechu, to się po prostu uduszę. Uwielbienie bez duchowych treści dusi. Nie tylko tak zwanych uwielbiaczy, ale również tych, którzy są takim treściom poddani. Nie zajmujemy się treściami, które są ludzkim wymysłem, ludzkimi urojeniami. Zajmujemy się Słowem Bożym. Wdech, wydech. Pozdrawiam.